Cześć, witajcie, niedziela, godzina dwunasta zero zero, zaczynamy kolejny odcinek z Re... Zaczynamy. No to zaczniemy sobie od tego, że trochę poopowiadam co i jak, bo jak już pewnie wiecie, zakupiłem drugiego takiego samego Fergusona. Pewnie zapytacie, po co ci on? No jak oglądaliście poprzedni odcinek, to na pewno też wiecie, że okazało się, że tym pierwszym jest blok pęknięty. Nie chciałem go spawać, chciałem kupić drugi blok, ale trafiła się okazja w niedużych pieniądzach. Udało się kupić cały ciągnik, tak więc będziemy przekładać silnik z tego do tamtego prawdopodobnie, o tamtego. No i tak samo zrobimy prawdopodobnie z tylnym mostem, bo ten tutaj ma te uszy, yy, całe, a w tym drugim mam wykruszone. Także, także to sobie przełożymy. Udało się go okazyjnie kupić, także z dwóch będziemy składać jednego. Mam nadzieję, że to nam się uda. Tego trzeba uruchomić, w tym odcinku się tym zajmiemy, bo on nie był odpalany bardzo długo, ja też go nie uruchamiałem, dopiero go spróbujemy uruchomić, zobaczymy, w jakim tam jest stanie, czy nam odpali. Także tym się dzisiaj zajmiemy. Tutaj trzeba będzie wszystko przeczyścić, wyczyścić. Tam oleju też tam olej trzeba byłoby wymienić przed tym uruchomieniem, bo tam jest go trochę mało. Jest czarny jak smoła. Więc to dzisiaj zrobimy. No tak, to jest to dokładnie ten sam model, tyle że w wersji amerykańskiej. Wersja amerykańska nie różniła się niczym, oprócz tego, że miała zakładaną aluminiową maskę. To jest jedyna różnica właśnie między wersją amerykańską a y, brytyjską. No ale nie będę dużo opowiadał, tylko zaraz go odpalamy. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach, na pewno postaram się odpowiedzieć. Także teraz idziemy go uruchamiać. Mm, silnik się obraca, bo podłączaliśmy akumulator, kręciliśmy. Także połowa sukcesu już jest. Na początek jeszcze przed uruchomieniem yy, spuszczę sobie olej z miski oleju i zaleję coś świeżego, bo to, co tam się teraz znajduje w tej misce, to nawet tego nie można nazwać olejem. Także zalejemy coś świeżego yy, przed uruchomieniem. Yy, przeczyścimy tutaj kopułkę, przeczyścimy wszystkie miejsca styków.
I będziemy próbować go uruchamiać. Także co? Biorę się za robotę i widzimy się za chwilę. No i ja już olej spuściłem. Tutaj do wiaderka. Tyle go tam tylko było, to jest ze dwa litry niecałe. Czemu ty go tak mało było, to nie wiem, nie wnikam na razie. Filtr oleju też już odkręciłem. Tu gdzieś go mam, wam pokażę. Tu mamy też miskę oleju. Na dole straszny szlam. Zobaczcie. O, masakra to jest. Tu mamy filtr oleju. O, tragedia. No i tutaj w tym kielichu też tam jest normalnie taki szlam, że masakra, teraz nie widać. Silnik widać, że nie był dosyć długo ruszany. Teraz wam postaram się pokazać, tylko gdzieś jeszcze latarkę, tu mam latarkę. Bo już widać taki delikatny nalot rdzy na wale korbowym. I silnik jest po prostu suchy. No. O, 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 o. O, widzicie, nie? Tam już taki delikatny nalot rdzy. No i straszny syf. I silnik jest suchy, widać, że no długo, długo nie chodził, nie? No. Tak to wygląda. O, taki nalot rdzy mamy, nie? No i zaraz zakładamy miskę, zalejemy świeżego oleju, bo już kupiłem. Filtr oleju też mam już nowy wkład. Zakupiłem. czterdzieści złotych kosztował. Dedykowany właśnie do tego Fergusona. Także co, biorę się zaraz za czyszczenie tego i zakładam z powrotem. Tutaj mamy smok. Smok wygląda też nie najgorzej. Przełożyłem gaźnik z tamtego poprzedniego, bo tutaj ten gaźnik to zapieczony strasznie, tutaj ta przepustnica cała, to wszystko stoi. Także mówię, przełożę go od razu sobie. Też jeszcze ciekawostka. Nie kupowałem uszczelek, tylko kupiłem taką specjalną arkusz właśnie materiału na uszczelki. I zaraz sam sobie wycinam takie uszczelki. Kupiłem też taki zestaw do wybijania właśnie otworów. Mamy wszystkie rozmiary i nawet to fajnie wyszło, bo tutaj właśnie dorobiłem uszczelkę sobie do tego gaźnika. Całkiem fajnie to wyszło. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak będę dorabiał do miski olejowej, jak to wychodzi. No myślę, że ciekawa, ciekawe rozwiązanie. Może wyjść nawet taniej, niż by się miało kupować uszczelki, a na pewno szybciej, bo, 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 no bo nie trzeba czekać, zamawiać, czekać, nie? Tylko sobie jestem w stanie teraz dorobić w każdej chwili, jak potrzebuję uszczelkę, nie?
Co więcej, no zaraz biorę się tutaj za kopułkę, ściągnę, tam przeczyszczę to wszystko, ile tam się da. Zresztą ona tu chyba nie najgorzej wyglądała. Teraz spróbuję ją. Hop. Nie chcę zejść. Op. Dobra. To wygląda. No, trochę trzeba będzie przeczyścić. O, tutaj ten palec widzę, że stoi. To też najwyżej przełożę ją z tego drugiego, bo tam chodziło, to powinno chodzić. Tutaj mamy ten palec. Tu jakoś powinien zejść. O, zszedł. Dobra. To nam zejdzie. Teraz śrubokręt zajrzymy tam jeszcze. Śrubokręt płaski. Jakiś. Już nie zejdzie. Ciężko jedną ręką nagrywać. O, już tam schodzi. Hop. Tutaj to tak w miarę czysto jest. No tutaj trochę jest luźne, trzeba będzie dokręcić. No tak to chyba nie jest źle. Wygląda tutaj, że było coś. To było wymieniane, widać. Wszystko dosyć czysto wygląda. Także jest nadzieja w tym silniku. Tutaj widzę też pompa wody była wymieniana, bo tu widać silikon świeży. Węże były wymieniane, bo opaski są świeże, węże są świeże. Pasek alternatora, tego no, alternatora, tutaj ten pasek też widać, że jest nowy, także ten silnik musiał chodzić wcześniej na pewno. Także jest nadzieja. Dobra, to co, ja się dalej tutaj biorę za robotę. Mówię, myję miskę, filtry tutaj pozakładam, to wszystko zaleję olej i, i, i tam wyczyszczę tą kopułkę. O, tutaj filtr powietrza też trzeba wyczyścić, zobaczcie, jaka tam jest masakra. Zaraz to ściągam i czyszczę. No i zaraz się widzimy pewnie już przy odpalaniu. Nagram odpalanie, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra, to do później. Miałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda dorobiona przeze mnie uszczelka. Wyciąłem sobie nożem, tapeciakiem i tymi wycinakami właśnie do tego typu rzeczy. I całkiem fajnie to wyszło. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Na razie yy, podoba mi się to.
Mm, tutaj już mm, odkręciłem ten filtr powietrza, yy, przełożyłem z tego yy, drugiego, w trochę lepszym stanie jest, wyczyściłem go, zalałem świeży olej. Mm, tutaj już zamontowałem tą rurę zasilającą do gaźnika. Z drugiej strony wymieniłem filtr oleju, yy, kopułkę z tego drugiego przełożyłem. Yy, także teraz montujemy miskę, zalejemy świeżego oleju, zalejemy trochę benzyny do zbiornika. Trochę wcześniej go jeszcze pokręcimy, zobaczymy, yy, czy jest w ogóle jakaś iskra tutaj. No i za chwilę go odpalamy, nie? No i miałem wam nagrać pierwsze odpalenie, ale zeszło mi się dwa dni z tym odpalaniem. Dzisiaj też cały dzień tu siedziałem, wszystko po kolei od początku sprawdzałem, aż dzisiaj w końcu zagadał, odpalił i teraz już odpala praktycznie za każdym razem. Także już odczułem ulgę, jak odpalił. O, chodzi, najważniejsze. Wiadomo, wymaga jeszcze regulacji. Tak samo tutaj dźwignia od gazu też jest zapieczona, tutaj była. I ją trochę mi się udało rozruszać, ale i tak nie odbija do końca. I przez to jak odpali, to trochę wysokie obroty trzyma. Ale wiadomo, to już wszystko tam idzie zrobić. Ważne, że odpalił. Za każdym razem odpala. Teraz wam pokażę. Przekręcamy zapłon. Zapala nam się kontrolka i odpalamy. Słychać wyraźnie, że wymaga regulacji, ale to już się ogarnie. No i ten odcinek na tym będziemy kończyć. Miało być w tym tygodniu trochę więcej zrobione, ale tak się zeszło, że już sobotę mamy. Więc na ten moment kończymy tydzień. Także zachęcam do subskrybowania, komentowania i widzimy się za tydzień w niedzielę. Trzymajcie się, cześć.